Mamy dla Was do wygrania ten oto odkurzacz, a właściwie robot. Możesz pokazać tutaj o taki. Jak myślicie? Biały czy czarny? Głosujcie, który byście bardziej chcieli. Który? Biały czy czarny? Dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym naszym odcinku.
Dzień dobry.
Dzisiaj będzie bardzo, bardzo fajny odcinek. Czy ja tego nie mówię zawsze, że będzie fajny odcinek?
Ale ten będzie naprawdę fajny,
Dzisiaj będzie ciekawie, kochani, będzie ciekawie.
zresztą chyba widać po tytule, że będzie bardzo ciekawie. No co my możemy powiedzieć a propos tego tytułu? No...
No widzieliście też ostatnio, że tak średnio się czułam to był chyba ostatni nasz film, albo przedostatni, już teraz mi się mieszają.
Ostatni.
Ostatni nasz film. I no teraz na przykład nie mam też apetytu, strasznie mi się to kojarzy z tym, co było przy poprzedniej ciąży, właściwie przy tym, jak się okazało, że w niej jestem. Więc trochę się zastanawiamy nad tym, że może faktycznie jestem w tej drugiej ciąży.
No i pytanie, czy damy radę, no bo z Lyrą jest na przykład tak, że teraz mamy godzinę 14 i my właściwie jesteśmy dopiero po śniadaniu.
No, ale musimy dać radę na to.
Więc właściwie ten odcinek też będzie o tym, czy damy radę, więc
Sprawdźmy to, przekonajmy się.
intro.
Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet.
No ciekawe, jakie nam się to drugie trafi. Wtedy jak będzie takie fajno.
Myślę, że będzie niegrzeczna. Myślę, że będzie niegrzeczna.
Fajno? <laughs>
Ojej, czy ja mówię niegrzeczna? Za dużo zdradzam.
Tak, a co?
Olcia, co ty robisz?
Zajmuj się dzidzią.
Jaką dzidzią? Przecież Lyra jest... Olcia, co? Dlaczego ty mi nic nie mówiłaś?
To jest Annabelle.
Olcia, Annabel?
Dzisiaj Annabelle pomoże nam sprawdzić, czy damy sobie radę z dwiema naszymi córeczkami, tak?
Aha, ale to chcesz mi coś przekazać? Że tak jakby chcesz mi coś po prostu powiedzieć?
No bo wiesz, nie wiadomo jak będzie, więc musimy się przygotować do tej roli.
Dobra, słuchajcie, tak, to jest właśnie Annabel. Dzisiaj będziemy się nią zajmować. I to jest taki trochę wstęp do tego właśnie, no bo umówmy się, raczej będziemy mieli po prostu drugie dziecko. Chcemy dzisiaj sprawdzić, czy damy sobie, a może i trzecie, może i czwarte, i dziesiąte.
A może i trzecie. <laughs>
Nie no, żartuję. Żart, żart, żart.
Więc dzisiaj będziemy robić test. Słuchajcie, czy poradzimy sobie z dwójką dzieci. Nasze drugie dziecko właśnie jest na dole i się obudziło z tego, co słyszeliśmy, więc lecimy do niej i bierzemy też to, więc musimy ogarniać wszystko razem po prostu.
Okej.
Zobaczymy, czy Lajrze się spodoba jej nowa siostra.
Lyra właśnie ćwiczy przekręcanie.
Tymczasowa. Tak? Takie śmieszne. Takie śmieszne. A. Dobra, może przewinę. Najpierw tej małej założę pampersa, Annabelle, a potem Lyra przewinę, dobra? Teraz tak.
Dobrze. Gdzie jest Pampers? Gdzie jest Pampers?
Lyra, zobacz. Cześć, jestem Anabel. Twoja siostrzyczka.
Kochaj ją!
Hej. <laughs>
Co ty robisz? Boże. Nie, nie Zobaczcie, jakie one są. No trochę jest może tamta większa. To, no zobacz. Mua. Mua, mua. Zobacz. To jest twoja siostra, cieszysz się?
Dobra, Olcia, ja widzę, że ty sobie tutaj nie dajesz rady z dziećmi, więc ja mam taką propozycję. Ja zajmę się Lyrą, a ty zajmij się Anabel.
Dobra.
Co teraz?
Pieluchę mam, będziemy zmieniać.
Jest pielucha, ja zajmę się tutaj niuńką. Będę się nią opiekował. Tak, dzióbek, dzióbku, dzióbku. Pokaż, jak jej zakładasz tą pieluchę, zobaczymy, dobra. Niuńka, hej, szkrabie, szkrab, szkrabku.
A to się zdejmuje, ty? Nie.
Ja nie wiem, ty, no dawaj, no co ty, pierwszy raz pieluchę zakładasz? Pierwszy raz pieluchę zakłada.
Bo to jest ona jest wcześniakiem i po prostu strasznie...
Hit.
O, zobaczcie, teraz trzeba tutaj wywinąć.
Ty.
Trzeba wywinąć. Dobra. Okej. No.
Gdzie ty myślisz? Co ty myślisz o tej Anabel? <laughs> Ty, no dobrze wygląda, jak się cieszy.
No, hihi.
Ale mi się wydaje, że ona jest głodna. Mi się wydaje, że trzeba ją nakarmić. Tak. Musisz...
Głodna.
Może ja jej przygotuję jedzenie.
Dobra.
O.
Mój bubaśku.
Ale druga płacze, chce jeść. Olcia.
O Jezus.
No to...
Może niech razem leżą.
No nie lubi jej, nie lubi, ewidentnie.
Ale to jest twoja siostra.
Mam już mleczko dla Anabel.
Strasznie jestem zmęczona już tą opieką.
Co?
A sprawdzałeś, czy jest dobra? Czekaj.
Przecież to dopiero początek. Tak, bardzo...
A! Kurde, rzecz.
Nakarm ją.
O, gdzie jest pielucha tetrowa?
Nakarm ją.
Ale pieluchę tetrową.
Tam z tyłu masz. Wyżej ją weź, nie można tak na płasko. Je?
Czekaj, wciskam jej to.
Lyra? Siostrzyczka je?
Nie chcę załapać. Czekaj.
O, Anabel. Mama nie umie, tak? Mama nie umie, Anabel.
Nie mów tak o mnie.
O tak, pyszne.
Jestem dobrą matką.
Pyszne, tak. Patrz jak, ojej, ulało się, zobacz.
O matko.
Ojoj, biedactwo, ulało się, tak? No ale jeszcze troszkę zjesz, prawda? Ojoj, bieda, zobacz, płacze.
O Boże.
O, biedna dzidzia, nie płacz, niuńku.
Biedna dzidzia.
Były sobie.
No nie.
Które? Które mam bujać? Były sobie kotki dwa. Niemowlak.
Masz, nie będziesz płakać.
Ty, zobacz.
Zamknęła. Uspokoiła się.
Niesamowite, niunia.
Jakie ma umalowane oczy w ogóle na żółto.
Nie, ona takie ma po prostu. Taka jest. No. Może smoka wyjmę, może już się nie potrzebuję. Zobaczymy. Żeby ten... No. Zobacz, jak się cieszy. O. Olcia, a kiedy my posprzątamy? Przecież to jest dramat.
Jest syf tutaj. Skarpetki na stole po prostu to jest...
Zobaczcie. Skarpetki na stole. Tutaj jakieś dżemy, skórka od banana.
Dziecko już płacze.
Tam jakieś tutaj laptop, tu jakiś pad. No pad to akurat najlepszy.
Zobacz, już trzeba się zająć.
Dziecko płacze, no nie poradzimy sobie. Tam kot w rogu, w ogóle nie wiadomo, co on tam robi. Anabel już się obudziła. Boże, nie damy rady. Anabel, co jest? Co ty chcesz? Powiedz mi, powiedz. Co? Głodna jest. Głodna jest.
Ale Laura też jest głodna, co teraz?
Nie, nie, nie damy rady, nie poradzimy sobie.
Weźmy nianię.
Ja nakarmię Anabel, bo ja czuję, że ona by chciała zjeść jakąś kaszkę.
To ja nakarmię może Lajrę.
Okej.
Chcesz mleko?
Kaszka zaraz będzie gotowa.
Mleczko też. Tak.
A może takie zrobimy podwójne karmionko? Dobra, Anabel, jedz to. Jesz.
Ona nie powinna siedzieć bardziej.
O. Zobacz, nie, właśnie tak jest idealnie. Idealnie.
Zaraz się posika.
Do, niam, niuńko, niam, niam, niam. Nie, no zobacz. No jedz, jedz.
Zajada?
Je, daję radę, daję radę.
Się uleje.
Niam, niam. Nie uleję jej się. Ojej, ojej, o Boże!
O!
Nie! Tylko nie to.
Szybciej!
Niuńka, jak ty jesz?
O fu, mam teraz w spodniach!
Nie, <laughs> pokaż. O! <laughs> Trzeba wytrzeć, bo Anabel, no niestety... Ty, ale ty masz takie fajne spodnie, że w ogóle tego nie będzie widać.
Tak?
No.
No to spoko.
Dobra. Dobra, Niuńka, coś ci powiem ci, że tutaj no nie ogarniasz, nie...
Nie! Nie! No weź, no to jest nasza kanapa!
No widzisz, Anabel, wszystko przez ciebie, wszystko przez ciebie. Ty, ona już nie chce.
O.
Jedz! Tata karmi, to jedz.
Jak trzecie dziecko.
Lyra jest od ciebie lepsza.
Przestań, tak nie można mówić do dziecka! Nie nadajesz się!
Nie spodziewałem się. Tata jest rozczarowany, Anabel.
Jesteś najgorszym ojcem na świecie. Proszę cię, zabierz dzieci. Ja chcę iść spać, naprawdę.
Tatuś się zaopiekuje, bo mama już jest wykończona po tym wyczerpującym dniu.
Nie mogę po prostu, jestem tak zmęczona. O Boże. Kocham ciebie. Tak.
Jakie masz włosy tej przyklepane.
Oglądaliśmy taki filmik właśnie takiej rodzinki i nagrali taką piosenkę, w sensie ona jest znana to 7 Years Old, dla takiej swojej córeczki pokazywali takie momenty, takie słodkie z jej całego życia, w sensie z tego 7-letniego życia i po prostu tak się poryczałam, że oglądałam to 2 razy po prostu. Może ja serio, kurde, jestem w tej ciąży, bo po prostu mi się, że ja się znowu, kurde, wzruszam wszystkim. Tak, moje małe. Moja rybko.
Też zaczynam płakać, chociaż nie wiem dlaczego.
Nie chcę, żeby ona była taka duża.
Chyba musimy zrobić ten test.
Ona jest taka mała, wiesz, taka malutka. Chcę, żeby była duża w ogóle. No już. Nie wiem, kogo ja kurde uspokajam dziecko. Jak ona przecież nie płacze. Zanim poszliśmy spać, to my się martwiliśmy o Anabel, patrzyliśmy się, to serio. My się patrzyliśmy na ten fotel, jak ona się nim bujała, w sensie ten leżaczek, czy na pewno wszystko jest u niej w porządku. I się z siebie śmieliśmy, że my naprawdę się o nią martwimy. A, ja już, słuchajcie, się ogarnęłam, już przestałam płakać. Niunia sobie leży, cieszy się, a tymczasem oczywiście mamy dla Was obiecane na InstaStories konkurs. Będzie to największy konkurs do tej pory, ponieważ mamy dla Was do wygrania ten oto odkurzacz, a właściwie robot. Możesz pokazać tutaj opaki. Jak myślicie? Biały czy czarny? Głosujcie, który byście bardziej chcieli. Który? Biały czy czarny? Wiadomo, że biały. Wiadomo, że biały. Nawet nie muszę sprawdzać, jak piszecie na premierze, jak głosujecie w komentarzach pod tym filmem. A teraz co trzeba zrobić, żeby wygrać ten odkurzacz? Posłuchajcie.
Żeby wziąć udział w konkursie, jednym z warunków jest to, żeby zarejestrować się w aplikacji LetyShops. My tutaj pokazujemy Wam nasze konto, gdzie mamy uzbierane w tym momencie 287 zł i 78 groszy. Te środki są dla nas do wypłaty. Dlaczego? Dlatego, że my praktycznie cały czas korzystamy właśnie z tej aplikacji przy wszelkiego rodzaju zakupach, zwłaszcza oczywiście online.
Już niedługo będziemy mieć Leti Gold z 30% większy cashback, czyli zwrot pieniędzy na nasze konto.
Zobaczcie, jeżeli robicie dużo zakupów, to po prostu to jest aplikacja must have, trzeba ją mieć.
I teraz czym w ogóle jest ta aplikacja i dlaczego warto akurat teraz się w niej zarejestrować? 2824 sklepy z cashbackiem, takie na przykład jak RTV Euro AGD, Allegro, Booking, MediaMarkt, eObuwie i tak dalej. Pyszne.pl, z którego my też korzystamy, ale my dzisiaj powiemy Wam o właśnie tym, czyli AliExpress.
Kochani, otóż w dniach 11-13 listopada do godziny 9 rano trwają wielkie, wielkie mega wyprzedaże i obniżki na AliExpress. Ponieważ w Chinach wtedy jest dzień singla, który jednocześnie jest świętem zakupów online. Jako że AliExpress współpracuje właśnie z serwisem LetyShops, jeżeli wejdziecie na LetyShops tego dnia, w tych dniach dokładnie, to możecie otrzymać jeszcze do 5% zwrotu tego, co wydacie na AliExpress. Ale to jeszcze jest nie wszystko, ponieważ jak wejdziecie sobie w zakładkę na waszym koncie kody Lety i wpiszecie tutaj kod, który macie w opisie pod tym filmem, to jeszcze trzykrotnie zwiększy Wam się właśnie zwrot gotówki wydanej na AliExpress w tych dniach. Możecie też dodawać do swojego koszyka na AliExpress produkty już od dzisiaj i kupić je właśnie 11 lub 12 listopada, ponieważ później mogą być one wyprzedane, więc warto zacząć dzisiaj już robić właśnie taką swoją listę zakupów. Także rejestrujcie się z linku w opisie. Rejestracja jest oczywiście całkowicie darmowa i plus, jak ktoś jest nowym użytkownikiem, czyli rejestruje się dzisiaj, ma aż do 6,3% cashbacku, a nie do 5%, więc my chyba sobie założymy nowe konto z okazji tych wyprzedaży na AliExpress. I wracamy do naszego konkursu, czyli do właściwie wygrania naszego robota. Zobaczcie, jaki jest piękny. Już nie będziemy wyciągać z folii, no bo on jest dla Was, ale jest prześliczny. Co trzeba zrobić, żeby go wygrać, kochani? Trzy warunki. Po pierwsze, subskrybować nas na YouTubie. Po drugie, obserwować nas na Instagramie, do którego link macie w opisie. I oczywiście zarejestrować się za darmo w LetyShops i wysłać na Instagramie potwierdzenie rejestracji, czyli trzy rzeczy plus potwierdzenie na Insta wiadomości prywatnej. A żeby dać Wam czas na zakupy na AliExpress, które możecie robić do 13, to 13 o godzinie 20 będą wyniki na naszym InstaStories. A tymczasem Lyra poszła na drzemkę, a Anabel musi się załatwić. Let's do it.
Mamy tutaj nocnik.
A, muszę ją rozebrać też z drugiej strony. O!
Co ty jej zrobiłaś? Co to?
To ona! Ja jej nie chcę.
Ulało jej się znowu. Znowu jej się ulało.
Nie, ja nie chcę tego dziecka.
Tatuś cię chce, nie martw się. Tak. Czy będzie niespodzianka od Anabel?
Nie ma.
Grzeczne dziecko. Musi zrobić kubkę.
Ale jak?
Tatuś pomoże, tak?
Tatuś wie, tak? O, już dobrze, Niuniu, już dobrze. Chyba jej się bardzo chciało kubkę. Już? O, jaka grzeczna.
Kupeńka, zobaczcie, zdrowa, nie zielona. Rzadka to najważniejsze. Matki wiedzą, matki wiedzą.
Chusteczki teraz. Chusteczki, ubieramy Niuńkę i jedziemy na kolację, bo Niuńka czuje, że bardzo, bardzo jest głodna. Nie wiem, czy ktoś to zauważył, ale Olcia właśnie tą samą chusteczkę wycierała jej pupcie i usta. Więc teraz przy tej...
Niechcący. Chyba, że mi się coś zdarza.
Słuchajcie, przy tej okazji oczywiście pamiętajcie, że to są żarty, że tak się nie postępuje absolutnie.
Ty.
Co, siku zrobiła?
Dotknij.
Ty siku zrobiła.
Normalnie, o. Uuu. Nie. <laughs>
Więc kochani, to są żarty, tak oczywiście.
Oczywiście, pamiętajcie, że to jest lalka, nie zachowujemy się tak wobec naszego prawdziwego dziecka.
I w ogóle wobec dzieci tak nie należy się zachowywać, ale jeszcze
Szczególnie jeśli chodzi o moje <laughs> postępowanie.
przed nią kolacja, więc zaraz zawieziemy ją na kolację.
Anabel jest gotowa do drogi.
W tym antymandacie wygląda tak cudownie. A tutaj jest Lajruńka w nieantymandacie. Słuchajcie, jesteśmy już w restauracji, tak jak widać w bardzo popularnej restauracji pod Złotymi Łukami. No i Anabel zaraz zje kolację. Bo Anabel w sumie ona wszystko je. To jest takie niesamowite dziecko, więc zaraz jej kupimy zestaw Happy Meal. Słuchajcie, Anabel już dostała swojego Happy Meala. Fryty dostała, jakieś tam inne jeszcze rzeczy. Bardzo niezdrowo, bardzo niezdrowo. Wstyd, Anabel.
Oh my god! Nasze trzecie dziecko!
Dino. I pamiętajcie o konkursie, pamiętajcie, żeby zarejestrować się na LetyShops, pamiętajcie, żeby nas subskrybować i na Instagramie oczywiście też dać obserwację i wysłać wykonanie tych zadań na naszego Instagrama, odkurzacz, tudzież robot może być właśnie twój.
Może być właśnie twój.
Ciao! Dziękuję za ten odcinek.
Pa!
Pamiętajcie, to były żarty i najprawdopodobniej niedługo zrobimy test. Nie będziemy tego ukrywać.
I jeżeli nie subskrybujecie nas jeszcze, to oczywiście zróbcie to tutaj, teraz, właśnie pod tym filmem macie przycisk.
Nie było też tak naprawdę na nagraniu tego, że Ola jeszcze znowu miała pewne akcje.
Tak.
Pa! Co to jest?
Pa!
To jest owieczka, zobacz. Owieczka. Me, me, me. Owieczka. Me, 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 me.
Słodziak!